jedenastego maj. Tarło płoci w najlepsze. Masakra jakaś po prostu. No dobra, tak jak widzicie, jestem na łodzi, na moim ulubionym dużym jeziorze, jeszcze ulubionym. Niestety, tak jak widzieliście, płoć się nadal trze, a właśnie za płocią dzisiaj próbuję wypłynąć. Jak to się skończy, może być bardzo różnie. Płynę na moje standardowe płociowe miejsce o tej porze roku. Ale tak jak widzieliście, niestety płoć nadal się trze w najlepsze. Jest jedenastego maj. Płoć nadal bezczelnie, <laughs> bezczelnie się trze w trzcinach. Tak samo zresztą szczupak. O tym wspominałem jakiś czas temu. I na pewno te szczupaki nawet wytarte siedzą daleko, daleko w tych trzcinach. Tak jak wiecie, czasami tu jest kilkanaście, kilkadziesiąt wręcz metrów trzciny. One mają mnóstwo miejsca, żeby tam się schować i teraz, skoro płoć się trze, mają tam też mnóstwo pokarmu. No ale nic, dzisiaj miało mnie nie być nad wodą, ale takiej pogody nie mogę prze-, przepuścić, także spróbujemy złowić jakąś płoć. Ach.
Dobra. Rozkładam teraz bata, zakładam na niego gruntomierz. Po prostu mniej więcej ustalę sobie, jak w zasięgu rzutu, jaką mam głębokość, tak żeby mieć ze trzy cztery metry. I wtedy na podstawie tej głębokości określę mniej więcej, gdzie stanąć łodzią, gdzie wrzucić kotwicę. Ale myślę, że gdzieś tutaj to będzie. Idealnie. Słuchajcie, dzisiaj wybrałem się nad wodę przede wszystkim dlatego, że mam piękną pogodę. Natomiast druga kwestia jest taka, że mam naprawdę sporą ilość starej zanęty. Stare w cudzysłowie. Ja ją rozrabiałem tydzień, półtorej tygodnia temu. Zamknąłem ją po wstępnym, naprawdę wstępnym wysuszeniu. Zamknąłem ją do takiej torebki mm, zaciskowej. I słuchajcie, wygląda na to, że ta zanęta jest naprawdę w dobrej kondycji. Natomiast nie wierzę, żeby wytrwała e, za długo mm, w mojej piwnicy. Także dzisiaj chcę ją wykorzystać, chociaż trochę podnęcić to miejsce, zobaczyć, czy cokolwiek się tutaj będzie działo. Także nie będę jej za mocno domaczał, zaraz ją przesypiemy do torby, przetrę ją lekko, mm, oczywiście domoczę, mm, dorzucę atraktoru, potem ją przetrę, spróbujemy trochę zanęcić, zobaczymy, co się będzie działo. Całość wsypię do tej torby, potem będę przecierał bezpośrednio do miski już. To jest oczywiście zanęta jeden jeden z gliną. Pachnie nie najgorzej. Tu mam z kolei czystą zanętę innej firmy, ale to nic. Zobaczymy, czy w ogóle jest tutaj jakakolwiek ryba w łowisku. Spryskiwacz. Dodaję do niego wody z jeziora, oczywiście najlepiej. Do tej wody z jeziora teraz jeszcze odrobina piernikowego atraktoru. Słuchajcie, to jest bardzo prosty patent, myślę, że znany większości wędkarzy. Nigdy atraktorów, nigdy dipów nie dodajemy do, bezpośrednio do zanęty, tylko dodajemy do wody, którą będziemy namaczać tą zanętę. W taki sposób mamy pewność, że ten dip będzie równomiernie dodany. Najpierw ją troszkę podleję. Masa grudek, tak jak widzicie, dlatego będę ją przecierał.
Nie chcę nic mówić, nie chcę chwalić, ale dwa brania bardzo szybko po sobie i w końcu ładniejsza płotka. O, zobaczcie. Jeszcze cieknie z niej ikra. Jeszcze się nie wytarła. Grubiutka, przyzwoita. Ej, stój. <laughs> Stój. Przyzwoita, grubiutka samica. Cały w ikrze jestem.
Ale strzał, kurde, poszła. <laughs> Ale branie. Ależ branie. Jak mrugniesz, to przegapisz. O, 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 branie, branie było lekkie. Na drugą wędkę w końcu. A teraz na tą. Ale malutka. To trochę większa. To troszkę większa. Od razu branie. Opa, nie za dużo. W końcu. Momentalnie branie. Jest ryba. Nie jest to potwór. No i od razu branie znowu. Jest. Brania są piękne. Widać, że ryby są piekielnie głodne. Jednostajny strzał taki, że o, o właśnie taki. <laughs> O, ten malutka, maleńka. Ta maleńka płoteczka. Ale branie równie piękne. Dobra, na tą drugą wędkę wyląduje teraz <laughs> kukurydza. <laughs> Dlatego, że zaczęły się naprawdę fajne brania. Ta trochę większa. Ach. Właśnie takie jest wędkarstwo. Trzy brania przez trzy godziny. A teraz zaczęło się naprawdę fajnie. O kurde. Tu już nie ma spławika, ta maleńka. O, tu już znika spławik. Ajajaj. I już branie piękne i siedzi. Och, ta malutka. Chociaż teraz też jest. Ajajajajaj, wypluła. Poprawia. Siedzi. I to jest ładna płotka. No.
To jest to, to jest to. O, tak. To jest, to jest nagroda za wytrwałość. I piękne branie. Ach, i siedzi. Zaraz chyba na drugi zestaw też założę kukurydzę, dlatego że brań jest mnóstwo. Widać, że są też większe płotki. Jest. Oj, jaka malutka. Ale te brania musicie zobaczyć. Musicie zobaczyć te brania, nie ma wyjścia. Słuchajcie, naprawdę dla takich chwil jak dzisiaj warto wędkować. To nie były duże płocie, nie było ich jakoś wybitnie dużo, ale sam fakt, że spędziłem kilka godzin próbując rozszyfrować te płocie, próbując zwabić się na łowisko. I w zasadzie kiedy powoli myślałem nad tym, żeby wrócić do domu, zaczęły się przepiękne brania, do tego w takiej scenerii. Naprawdę mi nic więcej do szczęścia w tym momencie nie jest potrzebne. Jest po prostu pięknie. Jest po prostu idealnie.
Wczoraj miałem naprawdę ciężki dzień. Naprawdę ciężki dzień. I dokładnie tego mi było trzeba, żeby wrócić do swojego normalnego humoru. Jest po prostu bajka. I branie, i siedzi. Tego mi było trzeba, naprawdę. Życzę wam wszystkim takiej zabawy, jaką ja miałem dzisiaj. Jeszcze jedno branie, jeszcze jedna ryba i powoli kończę. Słońce coraz niżej, zaczyna się robić naprawdę chłodno, także myślę, że najlepsze brania mam już za sobą. Także jeszcze chwilka, jeszcze jedna ryba. No. Było cyknięcie. No, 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 no. Jest! <laughs> Jaka malutka. <laughs> Oj, to nic, to nic. Na pożegnanie idealna. Maleńka płoteczka. Czas zajrzeć do siatki. Ja jestem zadowolony. Kilka naprawdę przyzwoitych płotek. Ach, jest nieźle. Dzięki. To co, jeszcze jedną? Dobranoc.